Gendarmenmarkt. Nagrywałem wam tutaj filmik w zeszłym roku, kiedy to wszystko było terenem budowy, a aktualnie zostało to na świeżo odkryte i można zwiedzać. Ha, ha. Kurczę, ponad dwa lata mieszkam w Niemczech, zaraz będzie dwa i pół roku, a ja dopiero pierwszy raz mam okazję podziwiać właśnie to piękne miejsce w Berlinie. Teraz tutaj ta lampa trochę przysłania ten środkowy budynek. O, no zobaczcie, wygląda naprawdę jak z jakiegoś Rzymu. Byłem w Rzymie i mam tutaj takie bardzo mocne skojarzenie. Czy także wam się tak to miejsce w Berlinie kojarzy? Naprawdę piękne. Ale się cieszę, że oni to wreszcie skończyli. Urzeka mnie bardzo symetria tego miejsca. Zobaczcie. Ten budynek po lewej jest identyczny jak ten po prawej. <laughs> Albo prawie identyczny. A ten budynek na środku można by podzielić na pół. <laughs> Piękna sprawa.